W dawnej siedzibie Pegimeku, zlokalizowanej przy ulicy Konopnickiej w Świdniku, ruszy punkt obsługi klienta Lubelskiego Pierwszego Urzędu Skarbowego, w którym od dziewiętnastego września mieszkańcy Świdnika będą mogli skorzystać z kompleksowej usługi administracji skarbowej. O uruchomieniu punktu poinformowali Artur Soboń, wiceminister finansów, burmistrz Waldemar Jakson, Marcin Dmowski, zastępca burmistrza oraz Artur Krukowski, dyrektor Lubelskiej Izby Skarbowej.
Dzisiaj udało się pozyskać dzięki dobrej współpracy Izby Skarbowej, Lubelskiej Izby z miastem Świdnik, lokal na ulicy Konopnickiej w Świdniku, gdzie kompleksową, pełną obsługę otrzymają mieszkańcy powiatu świdnickiego.
Od dziewiętnastego września zapewnimy i dla miasta Świdnik, i dla całego powiatu świdnickiego kompleksową obsługę administracji skarbowej. Będzie można tu załatwić wszelkie sprawy i związane z działalnością gospodarczą, ale także osoby, które nie prowadzą tej działalności gospodarczej, będą mogły załatwić wszystkie sprawy, które do tej pory musiały załatwić, załatwiać na ulicy Sądowej.
Chcę wyrazić ogromne zadowolenie, że Świdnik się rozwija, że powstają instytucje miastotwórcze, a mieszkańcy mają coraz większy komfort.